I want to kill everybody in the world.
Jak będziesz miał 20 filmików na swoim kanale, to ci zrobię outro.
Hej, cześć, witajcie! Z tej strony Chemik122, a dzisiaj jest z nami...
Pierdol się.
Dzisiaj jest z nami Olszak.
Nie.
Jesteśmy w nietypowej sytuacji, bo jesteśmy na... To jest zapowiedź jakaś Boże. Za 70 minut zaczyna się kwadratowa apokalipsa u Olszaka. I w ogóle wszystko będzie fajnie. Więc zapraszam do oglądania apokalipsy i w ogóle będzie fajnie. Będziemy się tam fajnie bawić i w ogóle siemanko, cześć.
Rejestrujcie się z reflinków.
Tak. Cześć!